Mam tu do zaprezentowania aparat jeszcze z czasów komunistycznych. Jest to Smiena osiem M, wyprodukowany w dawniejszym Związku Radzieckim, obecnie, obecnie to jest Rosja. Jest to aparat kompaktowy na film trzydzieści sześć milimetrów. O, tu się otwiera tak. Zakładało się go tutaj. Tutaj właśnie jest szpulka jedna. Zakładało się tutaj, no niestety nie mam kasety z filmem, z negatywem znaczy się, bo to był negatyw w kasecie, która zabezpieczała film przed prześwietleniem. Można było go za-, założyć przy świetle. No oczywiście ostrość ustawiało się, tu odległość, odległość ustawiało się od jednego metra, od jednego metra, jeden, dwa, cztery, osiem i nieskończoność. No tutaj właśnie był jeszcze przysłona, którą się regulowało właśnie wielkość wpadającego światła. Naciąg sprężynowy. Naciągało się właśnie w ten sposób. No i wciskając robiło się zdjęcie. Do tego jeszcze była <clears throat> taka właśnie oto lampa błyskowa. Takie wielkie właśnie urządzenie, które tutaj się zakładało. Tu trzeba było podłączyć ten kabelek do tego gniazdka. No i oczywiście to mi nie działa, bo jak, jak się okazało, te wszystkie coś tutaj się właśnie tak wyglądało w środku.
Prawdopodobnie ten opornik jest przepalony. Można było tutaj zamontować dwie baterie płaskie o, o, o pojemności, przy napięciu jedna cztery i pół wolta. Razem to dawało chyba dziewięć woltów. No jeszcze oprócz tego można było to zasilać. Z, wtedy było napięcie w gniazdkach dwieście dwadzieścia woltów. Tak jak tutaj właśnie piszę, dwieście dwadzieścia woltów. Obecnie, obecnie, no dobra, nie, może nie widać dokładnie. Obecnie jest to napięcie, które mamy w gniazdkach, wynosi dwieście trzydzieści woltów. Tu był przełącznik na baterię i na sieć. No niestety, tak jak mówiłem, nie działa całe to urządzenie. Potrzebowało, <clears throat> potrzebowało dużej pojemności baterii. Tutaj właśnie ten kondensator magazynował tą um, <clears throat> energię i potem wyzwalał ją w postaci wysokiego napięcia, która w tym żarniku właśnie się pojawiła i to wyzwalało błysk. No, nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć na ten temat. Nie wiem, ile tam już zajęło czasu ten filmik. Także jeszcze może w następnym <clears throat> filmiku może bym pokazał, jak można wywoływać było te negatywy. Oczywiście to było wszystko film czarno-biały i były zdjęcia czarno-białe. No, można było zastosować film kolorowy, no ale to już wymagało bardziej specjalistycznej obróbki. Po prostu było więcej tych odczynników chemicznych. Po kolei trzeba było te procedury wszystkie uruchamiać. uruchamiać. To by było na tyle.